Cześć, dzisiaj porozmawiam sobie na temat minicuta, czym on jest, jak on powinien wyglądać, ile powinien trwać i przede wszystkim, czy każda osoba powinna go stosować. Zapraszam. Czym jest minicut? Minicut jest przerwą od budowania masy mięśniowej. Czym różni się od zwykłej redukcji? Przede wszystkim tym, że wracamy dalej do etapu budowania masy mięśniowej oraz tym, że trwa dużo krócej niż zwykła redukcja. Ile taka przerwa powinna trwać? Minicut powinien trwać trzy razy krócej niż masa, od dwóch do sześciu tygodni. Nie powinien on trwać dłużej niż sześć tygodni. Pamiętaj, że ma to być tylko chwilowa przerwa w masie, a nie wchodzenie w normalną redukcję. Dalej przeznacz ten czas na budowanie, które będzie tutaj dużo ważniejszym i powolniejszym procesem niż później zrzucanie zbędnego balastu i odsłonięcie wypracowanych efektów w postaci mięśni. Ile powinien wynosić deficyt kaloryczny? Dlatego, że minicut trwa dosyć krótko, to tutaj ten deficyt może być większy niż na zwykłej redukcji. Może on wynosi od dwudziestu do trzydziestu procent. Przez tak krótki czas bycia na ujemnym bilansie kalorycznym nie musisz się bać, że stracisz dotychczasowe wypracowane efekty. Ile powinnaś zrzucać w przeciągu tygodnia? Zależy, od jakiej wagi startujesz i ile faktycznie masz tkanki tłuszczowej do zrzucenia. Jeśli przez okres masowania przybrałaś trochę więcej kilogramów niż planowałaś, to tutaj ten spadek masy ciała może być większy. Natomiast jeżeli minicuta stosujesz tylko dlatego, żeby poprawić swoje samopoczucie czy odpocząć od jedzenia, ale patrząc obiektywnie nie masz wysokiego poziomu tkanki tłuszczowej, ten spadek na wadze może być mniejszy, czyli wszystko zależy od Twojej początkowej kompozycji ciała. Spadek wagi powinien się kształtować na poziomie od zera i pół do jednego procent masy ciała tygodniowo. Jeżeli przybierałaś na przykład zero przecinek dwadzieścia pięć procent tygodniowo, to możesz przyjąć, że miałaś dwieście pięćdziesiąt kalorii nadwyżki dziennie.
Kilograma.
Makroskładniki. Białko utrzymuj od jeden przecinek sześć do dwa przecinek cztery grama na każdy kilogram masy ciała. Tłuszcze powinny stanowić od dwudziestu do trzydziestu pięciu procent kaloryczności z diety. Węglowodany powinny stanowić resztę kalorii. I to właśnie węglowodany powinnaś trzymać jak najwyżej w diecie i się ich nie bać. Dlaczego? Dlatego, że będzie to Twoje główne paliwo, tak żeby nie obniżać wytrzymałości czy też siły na treningu. Węglowodany w diecie również pomagają podtrzymać aktywność fizyczną, zarówno jeżeli chodzi o utrzymanie intensywności treningu, jak i N I T u. Na nich masz po prostu lepsze samopoczucie. Jeżeli podoba Ci się ta seria, to zostaw łapkę w górę, a na pewno będę ją kontynuować. Na jakie kalorie powrócić po skończonym minicucie? Po skończonym minicucie wracasz na dziewięćdziesiąt procent kalorii, które miałaś dotychczas przed nim. Na przykład, jeżeli przez pierwszy etap masy, który trwał dwanaście tygodni, skończyłaś na kaloryczności dwa i pół tysiąca kalorii, stosowałaś trzy tygodnie minicuta, to teraz wracasz na dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt kalorii. I nadal robisz tak samo jak dotychczas, czyli skupiasz się przede wszystkim na progresie na treningu Oraz powolnym przybieraniu masy ciała, to jest od jeden do dwóch procent w skali miesiąca. Czy jest on konieczny i kiedy powinno się go stosować? Nie jest on konieczny, ale dla tych, co chcą wejść na masę, ale boją się stopniowego dodawania kalorii, taka przerwa będzie dobrym rozwiązaniem. Aby zachować w tym wszystkim komfort psychiczny i dobre samopoczucie, minicut może okazać się ratunkiem. Stosuje się go przede wszystkim wtedy, kiedy czujesz się z obecnym poziomem tkanki tłuszczowej źle, czyli nasze samopoczucie będzie miało największy wpływ na to, czy zastosujemy minicuta, czy też nie. Kolejną sprawą będzie odpoczęcie od jedzenia, ciągłego uczucia bycia pełnym oraz po prostu odpoczęciem trochę od masy i po powrocie nabraniem apetytu na kolejne tygodnie budowania. Trening. Treningu wcale nie musisz zmieniać, nadal może on taki sam pozostać na minicucie, jak na masie. Postaraj się w jak największym stopniu utrzymać obecny ciężar, bądź jeśli nadal to będzie możliwe, dalej progresować. Na treningu nadal bardzo ważnym aspektem będzie siła, a także utrzymywana objętość. To jest normalne, że podczas robienia minicuta możesz mieć mniej siły na treningu, ale postaraj się w jak największym stopniu trenować odpowiednio ciężko, ponieważ procesy regeneracyjne na pewno tutaj będą upośledzone, ponieważ będziesz dostarczać mniej kalorii. Cardio. Natomiast jeżeli chodzi o cardio, to tak jak zawsze, jest to tylko narzędzie do kreowania deficytu kalorycznego i zależy od Ciebie, czy będziesz chciała je włączyć podczas robienia minicuta, czy też nie. Przede wszystkim będzie to zależeć od tego, jaką masz spontaniczną aktywność w ciągu dnia. Jeśli masz bardzo małą, możesz włączyć kilka jednostek cardio w tygodniu, natomiast jeżeli masz jej sporo, nie ma takiej potrzeby. Pamiętaj, że masa zawsze jest trudniejsza niż redukcja. Redukcja trwa znacznie krócej niż budowanie masy mięśniowej.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii.